A więc hejcie, witajcie, ja jestem Adam, dzisiaj gramy sobie w Minecrafta. Nas nazywa D P M C w Bedwarsy. Dlatego jeśli ten odcinek wam się spodoba, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę już teraz i subika tam na dole, jeśli jesteś osobą nową, i dzwonka, żeby dostawać wszystkie powiadomienia o moich filmach. I my już widzimy się na pierwszej arence. Wow. Nagrałem z kamerką i tak nagrałem z kamerką, odcinka się strasznie nie wiem, sobie już jestem cały spocony, nie wiem czemu. Stresuje się. Okej, a więc jesteśmy już na pierwszej arence w tym odcinku, dlatego postaramy się obudować nasze łóżko jak najlepiej. Potrzebujemy jeszcze kilka, kilka, kilka złota, żeby dostać e, drewno do obudowy łóżka. O, idealnie. Ogólnie, jeśli chodzi o tekstur packa, w którym gram aktualnie, bo ktoś pytał, to zapraszam do filmiku wcześniejszego. Tam podałem tego tekstur packa, ojej, zwalałem mikrofon łapą. Można sobie go pobrać, bo jest link w opisie, bo wbiliście odpowiednią ilość łapek. Jak to tam on był, za, za co w ogóle dziękuję, jakby. To jest fajne. Wywalamy to. Teraz chyba pójdziemy kupić miecz, co nie? Za ile jest miecz? Jeszcze mnie nie stać. Chociaż nie, widzowie, musimy już teraz kupić miecz, miecz lepszy, lepszy. Bo tutaj mamy gościa, który dla nas negatywnie nastawiony, ale my jesteśmy też do niego negatywnie nastawieni. Tylko że on potrafi się lepiej klepać. Nie, my zabiliśmy go, o. Jestem w szoku. Szybko zjedzmy jabłko. To jest O P pomysł, widzowie, naprawdę. To jest najlepszy pomysł w życiu. O nie, on chce T N T zrzucić. Gdzie to jest? Gdzie on jest? Widzowie, gdzie on jest? Nie mogę do niego dojść w ogóle. Ajajaj. Co jest? Ten blok był zbugowany. Ajajaj. Co jest? Mogę go w ogóle trafić. Gdzie on jest? No widzowie. No ja go nie widzę. Kompletnie. Jeszcze przyszedł do nas ten. Co się stanęło? What the fuck? What the fuck? Okej, widzowie, jesteśmy różowym łóżkiem. Jesteśmy różowym łóżkiem, co jest dla nas totalnie, totalnie męskie. Pasuje do nas, jakby totalnie, totalnie nas pasuje to. Okej, słuchajcie. Beka ogólnie. Wiakce, tak? Tam jest gość, który jest już obudowany, ewidentnie. Tego. Szybko, szybko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I lecimy. Bum, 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 bum. To nie skipnę to. Naprawdę. No chodź, dawaj, dawaj, byku. Dawaj, mordziaty. No come on, Jezu, nie umiem się klepać w tą grę totalnie. Jezu, to było, Jezu, porażka totalna. On. Naprawdę, naprawdę, co się tu dzieje? To jest smutne. Ja się czuję w tym momencie. Ja się czuję w tym momencie. Ja się czuję tutaj. A bela ciało, bela ciało, tak się czuję. Czuję się... Nie wiem, co tu się stało. Przyjdą do mnie z każdych stron i mnie zniszczą. Ja nie wiem, co tu się stało. <laughs> Kupmy to. No już jest u nas. W ogóle jakoś to obiję. Patrzmy, jak się męczy z tym chociaż. Tyle.
No, już się pomęczył. Okej, gadamy sobie Lucky Bloki, bo uznałem, że Lucky, Lucky Bloki będą śmieszne. Może team mój teammate awkuje. Ajajaj. Lol. Jak on ma? L local kropka P L. No i wywaliło go. Sadgę. Sadgę, widzowie. Jeśli dotrwaliście do momentu, napiszcie local kropka P L sadgę. Tak napiszcie. No, to jest to, czego oczekuję od was po tym odcinku. Jeszcze zostawcie łapkę, jeśli nie zostawiliście, tylko też oczekuję. Dobra, w sumie. Wywalmy się. Jakby... Po co? Czemu nie? Jakby czemu nie, widzowie? Totalnie, czemu nie? Jaki jest inny tego powód? Czemu nie? Ten odcinek nie był taki nudny totalnie, to dlatego pójdziemy sobie. Tam nikogo nie ma, tak? Pójdziemy sobie do różowych. Bo różowi żyją? Żyją, dobra, idziemy do różowych. Tylko zróbmy sobie Lucky Bloki, może znajdziemy coś interesującego. Jakieś, nie wiem, mosty może. Ale to też jest pułapka, to nam się nie przyda. Krzywiec czasu, sypiacz. Coś mnie tepło i spadłem. Coś mnie znowu tepło i spadłem. Nie mamy kompletnie nic przydatnego, co nie? Dalej nie mam nic kompletnie przydatnego. Ale to, to chociaż zróbmy sobie coś takiego. Bo niech nie, jak to, nie wiem. Różowy też wpadł na pomysł, żeby przyjść do nas, co nie? No. Myślimy z różowym tak samo. Totalnie. Nice. Okej, a więc to na tyle w tym odcinku. Wiem, ten odcinek nie należał do najlepszych, jeśli chodzi o klepę P V P i w ogóle. <laughs> No bo szybko zdadłem, jakby na każdej to nie ma, jakby no. Ale to mam nadzieję, że i tak wam się podobało. Zostawcie łapeczkę i subika, a może będą lepsze akcje w przyszłości. <laughs> Cześć.